Cześć, dzień dobry, witam Was w moim kolejnym filmie w nowym miesiącu. Mamy już wrzesień, nie mogę w to uwierzyć cały czas. Pogoda na szczęście jeszcze dopisuje, ale ciężko mi uwierzyć i pogodzić się z tym, że już jest koniec lata. Ale niestety czasu nie zatrzymamy, mamy wrzesień, więc warto byłoby rozpocząć dobrze ten nowy miesiąc i nowy sezon jesienny, którego ja jeszcze nie do końca czuję. Ale jak najlepiej to zrobić? Wydaje mi się, że dobrze jest oczyścić przestrzeń wokół siebie, czyli dzisiaj będziemy sprzątać. Tak jak wspomniałam, dla mnie jest jeszcze ciężkie to do zaakceptowania, że lato się już prawie skończyło, dlatego nie oczekujcie w tym filmie żadnych jesiennych klimatów, jeszcze nie będziemy dekorować mieszkania, więc dynie jeszcze muszą poczekać. Słońce nam zaszło chyba jako oznaka tego, że jesień naprawdę się zbliża. Ja jestem jeszcze przed swoim urlopem, także dla mnie wakacyjny klimat jeszcze trwa i bardzo prawdopodobne jest to, że kiedy Wy to oglądacie, to ja właśnie leżę na leżaku gdzieś na plaży i jest wspaniale. Natomiast do czasu wyjazdu zostało mi jeszcze kilka dni, a mieszkanie wypadałoby posprzątać, bo aż naprawdę wstyd się przyznać, jaki tu jest bałagan. Skoro już się przywitałam i poruszyłam najistotniejsze kwestie, to możemy przejść do sprzątania. Sprzątanie będzie raczej bardzo standardowe, więc jeżeli jesteście zainteresowani odrobiną motywacji, żeby po prostu przygotować się na nowy miesiąc, to zapraszam. Możecie oczywiście również wskoczyć w wygodne ciuchy i sprzątać razem ze mną, więc razem będziemy się trudzić. No chyba że jesteście tym typem, który lubi te filmy oglądać na kanapie, to życzę Wam udanego relaksu. Mnie pozostaje tylko mieć nadzieję, że pójdzie mi sprawnie i szybko, a Wam, jeżeli ten film się spodoba, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli lubicie takie treści, to pojawi się ich pewnie więcej. No to zaczynamy, ale mi się <laughs> nie chce. Ruszamy. Zaczniemy bardzo niestandardowo jak dla mnie, bo od sypialni. Zazwyczaj raczej zaczynam od kuchni i salonu, natomiast <laughs> przeraża mnie stan tamtych pomieszczeń, więc zaczniemy od tego, który jest względnie czyste. W sypialni oczywiście czeka mnie zmiana pościeli, wytarcie kurzy, podkładanie rzeczy na miejsce i tyle. Będę używać trzech rzeczy. Pierwsza to jest Swiffer. Ja Wam już go polecałem, u mnie się bardzo dobrze sprawdza. Właśnie sobie nakładam nową tę końcówkę, świeży wkład. To mi się naprawdę bardzo dobrze sprawdza do ściągnięcia takiej wierzchniej warstwy kurzu. A później będę ten kurz zbierać dokładniej przy pomocy dwóch takich ściereczek z mikrofibry. Jedna jest zwilżona, druga jest sucha. I będę używać też tego produktu do czyszczenia blatów z firmy Czystuś. Tu już jest praktycznie końcówka. Lubię ten produkt, więc mogę Wam go polecić.
Got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason
Zawsze po ściągnięciu pościeli lubię sobie odkurzyć materac takim odkurzaczem ręcznym.
why I should ever let you
To jest Electrolux Pure Q9, ten taki ręczny odkurzacz. Bardzo Wam go polecam, bo to jest naprawdę przydatne urządzenie, a szczególnie ta końcówka właśnie do czyszczenia materacy, kanap. Zawsze tym odkurzam wszystkie te powierzchnie. A dodatkowo ta głowica jest też wyposażona w światło UV, więc można zdezynfekować sobie właśnie takie powierzchnie typu właśnie materac.
Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up. No, I don't wanna wake up. I don't wanna wake up without you. Baby, without, I wouldn't know what to. Baby, without you, I wouldn't know what to. Oh, you know, oh, you know, oh, you know. I wouldn't know what to do. I wouldn't know what to do. Baby, without, I wouldn't know what to do. Oh, you know, oh, you know, oh, you know. When you are with me, sometimes I forget to breathe. I'm looking in your eyes, wish you could see the things I see. I don't
Zaraz zabieram się za moją toaletkę, ale najpierw pokażę Wam jeszcze jeden produkt, którego używam do czyszczenia sprzętów, czyli laptopy, monitory, klawiatury, myszki, telefon, piloty, telewizor, wszystko możecie tak naprawdę tym wyczyścić. To już jest chemia profesjonalna, to jest akurat taki środek do czyszczenia ekranów, ale nie tylko, tak jak Wam wspomniałam. LCD Pro z firmy Hap Win. Możecie spokojnie dostać te środki na przykład na Allegro.
enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up. I don't wanna wake up. Don't wanna wake up without you. Baby, without, I wouldn't know what to.
Przechodzimy do gabinetu, to pomieszczenie też jest bardzo wdzięczne, jeżeli chodzi o sprzątanie, zresztą zawsze Wam to powtarzam, tutaj naprawdę tylko się wchodzi i wyciera kurze, bo tak naprawdę są tylko komputery i na szczęście nic więcej, więc sprzątanie idzie o tak, więc zróbmy to teraz, idzie mi jak na razie super i cały czas uciekam od tego, co się dzieje w kuchni i w salonie.
Without you, I wouldn't know what to. Oh, you know, oh, you know, oh, you know. I wouldn't know what to do. I wouldn't know what to do. Baby, without, I wouldn't know what to do. Oh, you know, oh, you know, oh, you know. You got me wrapped around your finger. Tell me what You wanna do. I think we're part of something bigger, and now my mind is filled with you. Oh, you know, oh, you know, oh, you know. Oh, you know, oh, you know, oh, you know.
Muszę przyznać, że jak się nie jest w pełni sił, to nawet sprzątnięcie takich dwóch pomieszczeń jest nie lada wyzwaniem. Ale tam już skończone praktycznie, więc przenieśliśmy się do największego syfu w całym mieszkaniu. Ktoś może powiedzieć, co to jest za bałagan? No dla mnie to jest już bałagan na nasze standardy. Zazwyczaj raczej staramy się dbać na co dzień o ten porządek, ale że ja byłam chora, to sobie odpuściliśmy, spędzaliśmy po prostu ten czas razem. No ja po prostu na kanapie i odpoczywając, a Patryk razem ze mną, więc już nic nie ruszaliśmy. Najgorszy syf jest na podłogach, co ciężko będzie Wam zobaczyć, musicie uwierzyć na słowo, zresztą wcale nie chcę się tym chwalić, bo to aż wstyd. Najpierw łyk wody. Krótko o tym, co się w tej kuchni dzieje i co to jest za Armagedon. Moja stacja leków. Patryk się ze mnie śmieje, że zawsze jak jestem chora, to cały blat jest zastawiony. No, trudno nie przyznać mu racji. Jest to prawda, jak najbardziej. Tutaj nie jest źle, na jakieś naczynia. Muszę pochować je do zmywarki, ale najpierw muszę tę zmywarkę rozładować.
Hello, how'd you do? I'm not broken, I'm just split in two. Hope you're fine and got time to do everything you said you would. Frames of the past and
Zabieram się teraz za mycie blatów, które jak widzicie oczyściłam ze wszystkich zbędnych szpargałów. Ja do tego celu używam Czystusia również. To nie jest silna chemia, ale do takich zabrudzeń z dnia codziennego myślę, że poradzi sobie ok. Myję tym praktycznie całą kuchnię oprócz zlewu, także będę używała tego. I mam tutaj dwie swoje super stylowe, ulubione gąbki. Śmieję się trochę, ale znalazłam gąbki, które nie są w bardzo takich, czy można powiedzieć oczojebnych, czy to jest brzydkie słowo? Te są w neutralnych kolorach, które zdecydowanie w kuchni mniej rzucają się w oczy. Jeżeli ktoś jest estetą, to myślę, że to jest dla niego istotne. Obie te gąbki kupiłam w Carrefourze, natomiast wiem, że z powodzeniem znajdziecie je też na Allegro. To jest taka gąbka, którą czyszczę blaty i szoruję zlew. Ona jest tutaj, jak widzicie, taka ostrzejsza. Natomiast ta gąbeczka jest taka bardzo delikatna, ma malutkie tutaj oczka, jest naprawdę mięciutka i ona jest sugerowana do czyszczenia płyt, żeby ich po prostu nie porysować. Jeżeli znajdę na Allegro rzeczy, o których mówię, to Wam po prostu wszystko podlinkuję w opisie.
of you just come running by. Pictures of sunny days with your smile in the back. How could they say I was broken. How could they say you made me
Umyłam już blaty, a teraz zabieram się za zlew i tutaj znowu sięgam po taką chemię profesjonalną. To jest środek Hap Win. On jest dedykowany do mycia łazienek, usuwa pięknie kamień, natomiast ja używam go również w kuchni, bo tutaj też super mi się sprawdza. A w międzyczasie sięgam po taką bardzo dziwnie wyglądającą butlę, natomiast tutaj nie ma nic jakiegoś super podejrzanego, to jest po prostu wysokostężeniowy taki płyn dezynfekujący i właśnie nim będę dezynfekować sobie deski i do tego celu użyję takiego super ręcznika papierowego z Marvela. Zobaczcie, Iron Man i Hulk i Czarna Pantera. Lepszego ręcznika nie znajdziecie. Jak coś, to kupiłam go w Lidlu i bardzo, bardzo polecam, bo jest super.
done? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them.
A to nasza część salonowa, niegdyś część wypoczynkowa, no teraz nie do końca na taką wygląda. To jest pranie, które zaraz stąd zniknie, także nie ma problemu. Kanapę muszę odkurzyć, a tu widzicie paczki, które poprzychodziły do Patryka, więc to też muszę stąd usunąć.
I was broken. How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. Try to be cool, even wear that shirt you wanted to. My friends think I'm lame. Since I met you, I am not the same. It was not meant to be a fairy tale with a happy end. Girl, you take care now. I hope we can be friends. How could they say?
Okidoki, jesteśmy w łazience. Tutaj myślę, że sprzątanie pójdzie dosyć ekspresowo, bo tak naprawdę tylko muszę przetrzeć blat, kurze, wiadomo, zlew, wyczyścić toaletę. Wannę będę myła później podczas mojego prysznica, tak będzie mi wygodniej, bo po prostu mam jakiś problem z nogą i ciężko mi się jest jakoś tak wyginać. Jeszcze muszę nastawić pranko. Chowam na razie to, czego nie potrzebuję już. Ręczniki wszystkie do prania idą. Zdecydowanie mycie łazienki należy do moich najmniej ulubionych czynności. Dajcie znać, które pomieszczenie w domu Wy lubicie sprzątać najbardziej, a które najmniej. No ja zdecydowanie łazienkę chyba lubię sprzątać <laughs> najmniej, ale no też trzeba. <laughs> Też trzeba. Jeszcze gdyby nie trzeba było myć wanny właśnie albo prysznica, no to w miarę by było spoko, ale nienawidzę właśnie czyścić wanny. Dlatego zawsze sobie to próbuję ułatwić i jeżeli mogę to zrobić podczas prysznica, to tak jest mi zdecydowanie łatwiej niż się nachylać, bo tu plecy bolą, wszystko boli. Ja już jestem za stara na takie <laughs> rzeczy.
How could they say you made me come undone?
Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like
Tutaj tak samo baterie, szczególnie jak macie właśnie takie jak ja, złote, błyszczące, też bardzo polecam Wam ten środek z Hap Win. Resztę zlewu, czyli całą tę ceramiczną część umyję cifem. On sprawdza się dobrze, a tu jest dosłownie resztka, więc chciałabym go po prostu wykorzystać i już opakowanie wyrzucić. Wyciągnęłam też gąbeczkę do czyszczenia baterii, też używam właśnie tej takiej dedykowanej do szkła i takich szklanych powierzchni. A do umycia blatów sięgam znowu po Czystusia, tym razem jest to Elunia. On jest raczej takim środkiem delikatnym, ale do wyczyszczenia blatów jak najbardziej jest ok.
How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them.
Już prawie skończyłam sprzątać, zostało jeszcze odkurzenie podłóg i ich zmycie. Będę odkurzać tym odkurzaczem pionowym. Ja go kupowałam na jakiejś promocji, on nie jest najtańszy, bo w cenie regularnej kosztował chyba jakieś 1600 zł. My go kupiliśmy za 1200 chyba. Była jakaś fajna promocja, więc warto gdzieś tam poczekać i wyczekać ten moment na promkę. To jest naprawdę leciutkie, przyjemne i sprząta bardzo, bardzo dobrze, więc ja jestem z tego odkurzacza bardzo zadowolona. Zarówno możecie tym wyczyścić dywan, jak i podłogę, panele, płytki, tak jak my tutaj mamy. Nasze mieszkanie ma 60 metrów i na jednym pełnym ładowaniu spokojnie mogę całą tę powierzchnię odkurzyć. Zabieram się za odkurzanie i już będzie prawie koniec.
You are nothing like them. Hello, how'd you do? I'm not broken, I'm just split in two. Hope you're fine and got time. I'm not broken, not broken, not broken. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them.
Specjalnie sprzątanie zakończone, włączyłam sobie kominek, w tle leci jazzik, taki bardzo klimatyczny, no nie powiem, nastraja już nieco na tę jesień. Wszystkie świece jesienne jeszcze są w piwnicy, ale na razie sobie zapaliłam też zapachową, co prawda nie jesienną, ale bardzo ładną, więc tutaj Już robi się klimacik. Ja uciekam już pod prysznic. Muszę przyznać, że to było naprawdę porządne sprzątanie, a jeszcze porządniejsze nagrywanie. 4 baterie do aparatu pochłonęło, także <laughs> naprawdę kawał materiału powstał. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że też skończyliście już sprzątać, albo przynajmniej jesteście w trakcie. Do zobaczenia, do następnego filmu. Buziaki. Pa!